Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj zrobimy urbexa oto tej chatki. Yy, I tu mamy worek, który mnie bardzo niepokoi. Kamerzysta, weź pokaż. Powiem wam tak. Yy, tutaj legendy yy, były, że w tej chatce mieszkała jakaś kobieta z mężem i córką. Yy, mąż się uchlał na, na śmierć, więc matka zaczęła też pić. Aha. Yy, matka zaczęła też, yy, też pić. Yy, yy, no i yy, córka, córka wpadła w depresję, popełniła samobójstwo i matka zaczęła coś tam robić, kurde, nie wiem, z czarami, ale to oczywiście nieprawda prawdopodobnie. Kurde. Yy, no i yy, matka zaczęła czarować i tak dalej, ale to pewnie nieprawda. I za, zaczęła, zaczęła zabijać ludzi i chować do tej studni, ale nie wiadomo. Yy, więc zrobimy, zro, zobaczymy. Może najpierw do tej szopy. To nie moje, nie? To, to...
Statysty.
Statysty, no może być. Pokaż. Dobra. Już? Drewno mi pomalowane. No, idziemy dalej.
Tomek?
No dobrze, więc jesteśmy tutaj na domku. Więc idziemy. Staw pokaż. Czy bagno? To bagno są. E, idziemy dalej. U. Ale... Piwnica otwarta. Prawdopodobnie piwnica. Pokaż tam. Ja idę zobaczyć. E, powiem wam tak. To jest przymocowane do tego, że to po prostu można urwać. Ale ja tego nie będę robił. Dobra, zapraszam. <laughs> Zapraszam. Dobra. Aha, ten budynek jest spalony. Potem mieszkańcy tego się zbuntowali i podpalili. Wchodzimy?
Możemy wejść? Spróbujemy.
Dokładnie. O, i odezwał się. No?
Sufit zbyt dobrze nie wygląda. Jest spalony jak reszta budynku. Widocznie mam tutaj piec z różnymi atrybutami i rzeczami codziennego użytku. Zobaczmy dalej. Mam tutaj szafę. Dość ciekawą szafę, bardzo ładną. Taką zielonkawą. Tutaj mamy sufit i okno. Zbyt ciekawie tutaj nie jest.
Dokładnie. Dobrze, więc idziemy dalej. Pamiętaj, mogę powiedzieć twoją nazwę? Dobra. E, pamiętaj, że tu są szerszenie, nie? Ale spokojnie, nie ta azjatycka. Aha, i na pięćdziesiąt subów pokazuję twarz.
Dobijamy pięćdziesiąt subów Bercikowi.
Urbexowi, dobra. Sprawdzamy teraz tam. Ała! Jeszcze tu coś jest.
To jest ty. Kurwa, komary.
Tam też pójdziemy, spokojnie. A więc, proszę Państwa, proszę zobaczyć. Tutaj mamy gniazdko. Dobrze, zapraszam. Proszę wejść. Kamerzysta, proszę bardzo. Albo ja. Kamerzysta pierwszy, już nagrał. No zapraszam. Dobra, nie? To nie.
O,
Mamy tu prawdopodobnie szopę. Albo nie wiem, tu coś jest.
Prawdop- prawdopodobnie była to kuchnia, w której robili pewnego rodzaju jedzenie.
Ale nie jest. O Boże, co to?
Nie wiadomo, lecz tak wygląda.
Dobra. Dalej, ofa. Stół jest przewrócony. A tego tu nie było.
Okej.
E, przyznamy się do czegoś, my tu raz byliśmy. I przyrzekam wam, że ten stół nie był przewrócony.
Jest nasze dziura. Wiecie.
Widocznie tam mamy spiżarnię. A tutaj prawdopodobnie była jadalnia, w której ktoś jadł obiady, śniadania i kolacje.
Prawdopodobnie. Czapka. Czapka.
Dobra, e, włączyć światła to prawdopodobnie był. Dobrze, idziemy dalej. Y, zaraz zobaczymy piwnicę. Co? Co tam? Tutaj mamy jednego gościa. Zamarzy się go twarz.
Nie potrafię.
Nie potrafisz? No to, to, to dupa. E, przepraszam, za przeproszeniem, za przeproszeniem. Tam chyba nie będę wchodził. Tam nic nie ma. Strych jest, ale się boimy tam wejść, bo widzicie, że to jest spalone i my tam nie będziemy. Ale dziwne jest to. Obrus widzę. Ry. A gdzie kamerzysta poświęcił się, wszedł na tą genialną budowlę. Proszę pokazać budowlę.
Tutaj mamy strych widocznie. Lecz też nieciekawie.
Dobra. Ten sznur mnie ciekawi. <laughs>
Englisch ist mein Lieblingsfach, Lieblingsfach, Lieblingsfach. Was ist dein Lieblingsfach? Englisch oder was?
Dobrze, dziękuję za oglądanie. Yy, mam nadzieję, że jeszcze jeden będzie urbex. No, zajrzeliśmy, nie było tam nic ciekawego, więc dziękuję za oglądanie. Cześć.